Kiedy ogień trawi wszystko to, co masz W szczękach stali, uwięziony jest serce twoje łka a nie obie w czerni przybywają na czas Czerwień wozów, ich niebieski widać blask Strach i niepokój to codzienna życia szkoła Wygrywani ze śmiercią, ich pokonać i nie zdoła Taka właśnie jest nasza poświęcenia droga Przybywamy, gdy... W ludziach a się trwoga serce sobie oddalać, mogę jej duszy wyrwać z Poświęceniem służyć ludziom, to dla nas ma sens Każdy tutaj gotów jest, poświęci życie swe Każdy ma nadzieję, że akcja dobrze skończy się Tyle samo pragnę, powrotówcowej w całej niech Bóg pełni Nadeną ciągły nadzór, zostać pożarna Wiernie służy temu miasto Daj cześć bohaterom Których jest tu kilkunastu Małem bohaterom Wielu ludzi za życie, za codzienne Nagradzanie, zaufania, kredytem Dla ludzi w płomieniach, nadziei i więcej. Dzieci wyrywamy przed ostatnim krzykiem Nasz honor i oddanie zbudzające zaufanie Całym naszym sercem wyruszamy na wezwanie Bo nasza walka z żywiołem nie ustanie Niech tak już na zawsze zostanie Szeregi złych ludzi mających nadzieję Wiedza, że ktoś czuwa osładza i stanie. Kiedy dźwięk alarmu łamie rosną ciszę Rozlega się od razu znajomych syren Bycie to wyrusza oddział do walki z płomieniami Chłopaki pamiętajcie zawsze bliscy są z wami Choć które święta muszą I'm Sami. Może to ofiara między wrakami Może pod szpital podłożył ktoś dynamit Poszkodowany, przygnieciony gruzami Nieważne i tak, ujmiemy się za nim Służba to niedużba, czasem mówimy tak sami Gdyby nie oddanie, wszystko byłoby na nic Nie ma dla nas żadnych znanych ludzkich granic Kiedy się pojawią, wciąż mamy je za nic Jesteśmy po to, aby każdy mógł mieć nowe jutro. Strażacka, brać z nami nigdy nie jest nudno. W środku jesteśmy wszyscy tacy sami, ciągle ratujemy, ponad podziałami, nadal jest tak. Kierujemy się sercami, śmierci i kalectwo jednakowo wszystkich rani. Wystaniesz dziś do walki z przeszkodami, pamiętaj o ludziach, którzy bitwę tę przegrali. Kiedy każdy inny odwrócił swój wzrok, my z petem uderzamy, rozwiewając cały rok. Dziś mogę powiedzieć, że nie tylko PSP, ochotnicy równie często wykazują się. Dla każdego, który z dumą nosi mundur, niech te małe słowa krzepią was na dół. W sercu chęć pomocy, a w głowie pomyślniku, życzę wam tu teraz kończąc powolutku. Gdy ogień trawi wszystko to co masz W szczękach stali uwięziony jest serce Twoje łka, aniołowie w czerni przymywają na czas Czerwień wozów ich Niewieski widać blask Strach i niepokój to codzienna życia szkoła Wygrywani ze śmiercią, pokonać ich pokonać i nie zdoła Taka właśnie jest nasza poświęcenia droga, przybywamy gdy w ludziach właśnie trwoga, Serce sko, dajem duszy wyrwać chcę. z Poświęceniem służyć ludziom, to dla nas ma sens Każdy tutaj gotów jest, poświęci życie swe Każdy ma nadzieję, że akcja dobrze skończy się, tyle samo pragnę powrotów w co do Bóg pełni no, nadeną ciągły nadzór Staż pożarna Wiernie służy temu miasto, daj cześć bohaterom Których jest tu kilkunast Małem bohaterom, wielu ludzi zawięca życie za codzienne Nagradzanie, zaufania kredytem Dla ludzi w pomieniach nadziei i promykiem gdzie wyrywamy przed ostatnim krzykiem Nasz honor i oddanie złudzające zaufanie Całym naszym sercem wyruszamy na wezwanie Bo nasza walka z żywiołem nie ustanie Niech tak już na zawsze zostanie Szeregi złych ludzi mających nadzieję Wiedza, że ktoś czuwa osładza i istnienie Kiedy dźwięk alarmu łami nosną ciszę Rozlega się od razu znajomych syren Życie to wyrusza oddział do walki z płomieniami Chłopaki pamiętajcie zawsze bliscy są z wami. Choć niektóre święta muszą stędzać sami Może to ofiara między wrakami Może pod szpital podłożył ktoś dynamit Poszkodowany, przygnieciony gruzami Nieważne i tak, ujmiemy się za nim Służba to niedłużba, czasem mówimy tak sami Gdyby nie oddanie, wszystko byłoby na nic Nie ma dla nas żadnych znanych ludzkich granic Kiedy się pojawią, wciąż mamy je za nic Jesteśmy po to, aby każdy mógł mieć nowe jutro Strażacka, brać z nami nigdy nie jest nudno W środku jesteśmy wszyscy tacy sami Ciągle ratujemy ponad podziałami Nadal jest tak Kierujemy się sercami, śmierć i kalectwo jednakowo wszystkich rani Wystaniesz dziś do walki z przeszkodami Pamiętaj o ludziach, którzy bitwę te przegrali Kiedy każdy inny odwróciłby swój wzrok My swym petem uderzamy, rozwiewając cały rok. Dziś mogę powiedzieć, że nie tylko pęskne Ochotnicy równie często wykazują się na każdego, który z dumą nosi mundur Niech te małe słowa krzepią was na dół W sercu chęć pomocy, a w głowie pomyślku. Życzę wam tu teraz z powolutku Prawie wszystko to, co masz w czękach stali uwięziony jest serce twoje łka, a nie w czerni na czas Czerwień wozów, ich niebieski widać blask Strach i niepokój to codzienna życia szkoła Wykrywani ze śmiercią ich pokonać i nie zdoła Taka właśnie jest nasza poświęcenia, droga, przybywamy gdy w ludziach właśnie się trwoga, serce sobie oddaję, mogę jej duszy wyrwać Chcę z serw Poświęceniem służyć ludziom, to dla nas ma sens Każdy tutaj gotów jest, poświęci życie serw Każdy ma nadzieję, że akcja dobrze skończy się Tyle samo pragnę, powrotów co wyjazd do Niech Bóg pełni no, nadęną ciągły nadzór, straż pożarna Wiernie służy temu miasto, daj cześć bohaterom Których jest tu nas małym bohaterom, wielu ludzi zawnioskuje życie, za codzienne nagradzanie, zaufania, kredytem, Dla ludzi w płomieniach nadziei, promykiem. Zobieć wieci wyrywamy przed ostatnim krzykiem. Nasz honor i oddanie złudzające zaufanie. Całym naszym sercem wyruszamy na wezwanie, bo nasza walka z żywiołem nie ustanie. Niech tak już na zawsze zostanie. Szeregi złych ludzi mających nadzieję. Wiedza, że ktoś czuwa osładza i niskienie Kiedy dźwięk alarmu łamie rosną ciszy, Rozlega się od razu znajomych syren w życie To wyrusza oddział do walki z płomieniami Chłopaki pamiętajcie zawsze bliscy są z wami Choć niektóre święta muszą stędzać sami Może to ofiara między wrakami Może pod szpital podłożył ktoś dynamit Poszkodowany, przygnieciony gruzami Nieważne i tak, ujmiemy się za nim Służba to niedużba, czasem mówimy tak sami Gdyby nie oddanie, wszystko byłoby na nic Nie ma dla nas żadnych znanych ludzkich granic Kiedy się pojawią, wciąż mamy je za nic Jesteśmy po to, aby każdy mógł mieć nowe jutro Strażacka brać z nami nigdy nie jest nudno W środku jesteśmy wszyscy tacy sami Ciągle ratujemy ponad podziałami Nadal jest tak, kierujemy się sercami Śmierci i kalectwo jednakowo wszystkich rani Wystaniesz dziś do walki z przeszkodami Pamiętaj o ludziach, którzy bitwę tę przegrali Kiedy każdy inny Wróciłby swój rok my snipetem uderzamy, rozrywałem cały rok Dziś mogę powiedzieć, że nie tylko węstwe ochotnicy równie często wykazują się dla każdego, który z dumą nosi mógł i w te małe słowa krzepią was na dół W sercu chęć pomocy, a w głowie pomyślniku Życzę wam tu teraz, kończąc powoliutku